Ludzie często nie wiedzą, czego chcą, dopóki im się tego nie pokaże. Zapewne słyszałeś już te słowa w tej czy innej formie, a przypisuje się je osobie dosyć znanej i na pewno o niej słyszałeś. A chodzi o założyciela firmy Apple, Steve Jobs. I tutaj on w tej maksymie, w tych słowach wykorzystuje, że trzeba pokazać odbiorcom, trzeba pokazać osobom, które będą zainteresowane kupnem jakiegoś produktu, właśnie ten produkt, bo one same nie wiedzą, że właśnie tego potrzebują. Jednak w nawiązaniu właśnie do tej maksymy chciałbym dzisiaj przedstawić Ci dwie historie moich kolegów, którzy sami znaleźli się w pewnego rodzaju schemacie i uświadomili sobie, czego tak naprawdę chcą, gdy wykonali małe, nazwijmy to, ćwiczenie. Pierwsza osoba to kolega, który całkiem niedawno wysłał swoje najstarsze dziecko do liceum. I przygotowując taką wyprawkę szkolną, znalazł dosyć stary prezent jeszcze z czasów studiów i zaczął go uzupełniać. Na początku, gdy go otrzymał, to był taki niewinny żart kolegów, których poznał podczas tej przygody, gdy był żakiem. Jednak gdy zaczął uzupełniać, wypełniać te wyzwania, które zostały mu rzucone przez ten prezent, sam zauważył, że ma dosyć duży problem, bo nie zna własnych dzieci, nie zna własnej żony, a jedynie co robi, to pędzi za pieniędzmi dla ludzi, których prawdopodobnie nic nie obchodzi, o których on sam nic nie wie i prawdopodobnie oni również nic o nim nie wiedzą. Druga historia będzie również mojego kolegi, tylko ten dostał dokładniej ten sam prezent, który został ofiarowany w pierwszej historii.
Jednak kolega miał małe uzależnienie, jak sam mówi, od substancji, które można nabyć w każdym sklepie, od alkoholu. I przypadkiem ktoś z jego rodziny wręczył mu ten prezent przy 40. urodzinach, żeby zastanowił się nad własnym życiem, dokąd zmierza, czy aby na pewno wybrał ten właściwy kierunek. Oczywiście kolega na początku zaśmiał się, bo przecież nie będzie uzupełniał tych wyzwań, które są w tym prezencie. Jednak pewnego wieczoru, gdy otworzył już kolejną puszkę, stwierdził, czemu nie. I zaczął zakreślać. I sam się przeraził. Ale co to za prezent, że uświadomił moim kolegom, gdzie są, w jakim punkcie własnego życia i należałoby coś zacząć zmieniać? Dosyć prosty arkusz, tak zwany kalendarz życia. Zaczęli zakreślać najpierw te pierwsze kratki, pierwsze kółeczka. Gdy doszli do podstawówki, zaczęli sobie przypominać, jak to było, gdy oni chodzili do tej szkoły. Zaczęli sobie przypominać, z jakimi wyzwaniami się wtedy mierzyli i to, z czym się mierzą ich dzieci teraz. Też przypomnieli sobie stare marzenia, gdzie chcieli dojść i jakie kolejne kroki zrobili w swoim życiu, że wylądowali w tym konkretnym miejscu, bez planów na jutro. Żyli od pierwszego do pierwszego, od wypłaty do wypłaty, nie mając kontaktu ze swoimi dziećmi. To była tak naprawdę, jak jeden kolega stwierdził, komuna, która żyła pod jednym dachem, ale nikt o sobie nic nie wiedział. Dzięki temu kalendarzowi życia zaczęli zgłębiać to, czego tak naprawdę oni chcą, dokąd chcą dojść i czy aby na pewno te życie, które tutaj wiodą, jest te, którego chcieli jeszcze kilka, kilkanaście lat wstecz.
Jeżeli chodzi o taki kalendarz życia, ja również go zakupiłem i dosyć dużo zmienił w moim życiu, bo zacząłem się zastanawiać nad moimi krokami, które ja zrobiłem, nad moimi decyzjami, które doprowadziły mnie do miejsca, w którym jestem tu i teraz. Zacząłem się zastanawiać, gdzie chciałbym być za 2 lata, za 5 lat, za 10, czy na pewno chcę być w tym samym miejscu, w którym jestem tu i teraz, a może powinienem coś zacząć zmieniać. Jeśli chcesz taki kalendarz, jest wiele sklepów, które mają w swojej ofercie tego typu szablony. Jednak w opisie tego filmu możesz pobrać darmowy szablon i wydrukować sobie taki kalendarz życia, pozakreślać te kółeczka, które tam są i zacząć się zastanawiać nad własnym życiem, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. Wszystko zależy od ciebie, a ten kalendarz jest bardzo ciężkim ćwiczeniem, które z mojej perspektywy każdy powinien wypełnić, żeby zobaczyć, gdzie popełnił jakie błędy i wynieść z nich jakąś refleksję, szczególnie na przyszłość, aby nie popełniać tych samych błędów, które teraz zrobił.